Pięć książek, dzięki którym zarobiłem milion przed trzydziestką. Tak było, nie zmyślam. No dobra, miliona może jeszcze nie zarobiłem, ale na pewno są to książki, które warto przeczytać. Pierwsza książka Esencjalista. Książka, która uczy rozpoznawać i eliminować rzeczy mało istotne, a koncentrować się na tym, co naprawdę ważne. Jak to się mówi? Game changer. Na stronie wydawnictwa M T Biznes jest dostępne nowe wydanie rozszerzone. Do kupienia z planerem, gdzie zamienimy teorię w praktykę. Książka numer dwa. Człowiek istota społeczna. Klasyka psychologii społecznej. Wyjaśnia, jak ludzie wpływają na siebie nawzajem. Pomaga zrozumieć ludzką naturę, co jest kluczowe między innymi w negocjacjach. Książka numer trzy. Almanach Navala Ravikanta. Zbiór mądrości przedsiębiorcy i inwestora Navala Ravikanta. Autor daje wskazówki, jak budować dochód pasywny, podejmować lepsze decyzje biznesowe i myśleć długoterminowo. Książka czwarta. Zasady Canfielda. Jest to zbiór sześćdziesięciu czterech zasad, które pomagają osiągać cele, budować pewność siebie i własne życie. Krąży opinia, że wszystkie treści rozwojowe są zawarte właśnie w tej książce. I książka piąta. Filozofia Kaizen. Książka tłumaczy filozofię Kaizen, czyli ciągłego doskonalenia poprzez małe, codzienne kroki. Autor udowadnia, jak niewielkie zmiany prowadzą do wielkich efektów. Dajcie znać w komentarzu, jakie książki można dopisać do tej listy.